Pięćdziesiąt osób świętowało pięćdziesiąt lat wspólnego życia. Za tak długoletnie pożycie małżeńskie pary z terenu gminy Piekoszów dziesiątego października otrzymały medale przyznawane przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Jest to wśród polskich odznaczeń szczególny medal, szczególne wyróżnienie. Otrzymujecie, otrzymuje go bowiem dwoje ludzi, których wspólne rodzinne życie jest powodem do dumy i radości, a także wzorem i przykładem godności, lojalności i wierności.
Gośćmi, którzy przybyli na uroczystości Złotych Godów, byli przedstawiciele władz województwa, powiatu i gminy.
Państwo są wzorem dla swoich dzieci, dla swoich wnuków, bo dziś młodzież tak łatwo rezygnuje z możliwości dialogu, rozwiązywania problemów wspólnych, tylko przy pierwszym pojawiającym się problemie mówi: to ja dziękuję, jest taka instytucja jak rozwód i żyjemy dalej. To nie służy dobrze ani rodzinie, ani przyszłości naszego kraju.
Wszyscy zaproszeni goście zgodnie przyznali, że wytrwanie pięćdziesięciu lat razem nie jest takie proste.
pięćdziesiąt lat tak wam służy, że trudno rozpoznać, że to już tyle lat macie ze sobą przeżytych. Ale to pewnie dlatego, że jest w waszym domu najczęściej dobra atmosfera, szacunek, przyjaźń, miłość, że pewnie w bardzo wielu przypadkach możecie cieszyć się dziećmi, wnukami, pewnie prawnukami. To wszystko dla nas, ludzi, jest niezwykle istotne.
Chciałbym przekazać Państwu wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, bo ono jest w tym okresie życia najbardziej potrzebne. Dobrego zdrowia, dobrego samopoczucia i spełnienia jeszcze tych marzeń, które macie, a które pozostały gdzieś tam do, do zrealizowania.
Po życzeniach i gratulacjach rozpoczęła się najważniejsza część uroczystości – wręczenie odznaczeń. Z rąk wojewody świętokrzyskiego odznaczenia otrzymało dwadzieścia pięć par. Dodatkowo szanowni jubilaci dostali koce, kwiaty i listy gratulacyjne od władz województwa i powiatu.
Całość wydarzenia uświetnił występ chóru Bonus z Piekoszowa.